Ale teraz dochodzę do sprawy, której się całkowicie, prawda, nie zgadzam z państwem. Mianowicie państwo tutaj biadolą i chcą rozszarpywać ten budżet unijny, żeby jak najwięcej z tego budżetu dostać. Otóż cytowałem właśnie na swoim Facebooku, który mi zamknięto, ale tam mam inną stronę, więc słowa Jakuba Kółka, który powiedział, że jeżeli chcesz uczynić z ludzi niewolników, daj im pieniądze, na które nie zasługują, których nie zarobili. Jeżeli dajemy ludziom załóżmy 500+, to czynimy z ludzi niewolników, którzy będą głosowali, prawda, na PiS. To jest zniewolenie. I dawanie Polsce pieniędzy, których nie zarobiła, jest też zniewoleniem Polski. Bo teraz my wszyscy, zamiast walczyć o interes Polski, myślimy, co by tu zrobić, żeby tego budżetu nie stracić. Jest to zniewolenie. Dotacje zabijają. Chiny, proszę państwa, nie dostały ani centa dotacji i będąc państwem 20 razy biedniejszym od Polski 30 lat temu, w tej chwili nas przegoniły. W tym roku Chińczyk średnio zarabia więcej niż Polak. A za 10 lat będzie zarabiał 2 razy więcej niż Polak.
To co pan proponuje, panie pośle? Jakie zmiany pan proponuje?
Dlatego, że nie brać pieniędzy od Unii.
System komunistyczny.
Pieprzyć Unię razem z jej pieniędzmi. Nie, właściwie odwrotnie. Proponuję system odejście z komunizmu. Chiny zerwały z komunizmem w roku tam 86 czy którymś, prawda, kiedy Deng Xiaoping obalił maoizm i zaczęli budować kapitalizm. Prawda? Nie całkowicie czysty, ale kapitalizm. Natomiast macie państwo we wszystkich krajach Unii, czy w Ameryce również, system socjalistyczny, gdzie ludzie dostają znaczki żywnościowe, dostają socjal, dostają za darmo, to jest system socjalistyczny i dlatego Chiny nas przeganiają. Prawda? Przecież proszę zwrócić uwagę, jak Chiny budują autostrady, jak my budujemy autostrady.
Panie pośle, patrząc literalnie na to, co pan mówi, to należałoby również nie pomagać żadnym firmom, pracownikom w dobie pandemii, no bo przecież po co pomagać?
Tak, tak. Nie wiem, czy w dobie pandemii to jest sytuacja wyjątkowa, ale w ogóle nie wolno pomagać żadnym firmom. Firmy złe mają paść. Im szybciej, i jeżeli na przykład w USA zdarzyło się prezydent bodajże Clinton dopłacił Chryslerowi, który padał, to to jest komunizm. Dopłacił firmie, która miała upaść. Nie Chrysler upadł, że i tak upadł po 2 latach, prawda? Jak akurat dopłacić firmie? Firma zła ma upaść i nie wolno jej dopłacić pieniędzy. Dotacje zabijają, powtarzam jeszcze raz.
To jasno, Konfederacja wspiera.